25 grudnia 2013 roku to było Boże Narodzenie. Mój ksiądz wikariusz, ksiądz Krzysztof, zresztą bardzo pobożny ksiądz, bardzo wrażliwy, w takiej głębokiej duchowości, się sprawował liturgię pierwszą mszę świętą poranną i kiedy był moment, że chciał udzielić Komunii Świętej lektorowi, wtedy ta Komunia Święta upadła mu na ziemię. Ona była też zanurzona w krwi pańskiej. A dlaczego mu opadło? Ponieważ ksiądz Krzysztof po prostu był chory, nie miał czucia w palcach i kiedy udzielał Komunii Świętej, nie widział, czy komunia już spoczęła na języku, czy nie spoczęła. No tak można powiedzieć, trochę zaryzykował i ją puścił. Ponieważ ona była wilgotna poprzez krew pańską, w której, jak powiedziałem, była hostia konsekrowana, zanurzona, dlatego już nie chciał tej komunii ponownie udzielać i włożył takiego starego, nieużywanego kielicha wypełnionego wodą i czekaliśmy, aż się rozpuści. W sytuacjach nadzwyczajnych Kościół nam zezwala na tego typu praktyki. Kiedyś nawet sam, zresztą to już, no trochę już jakby jeszcze byłem kapelanem w szpitalu i też na terenie naszej parafii był DPS, Dom Pomocy Społecznej. Pamiętam taką sytuację. Kiedyś pani pielęgniarka jakby nie ostrzegła mnie, że chory ma demencję starczą i kiedy udzieliłem mu Komunii Świętej, po prostu ją wypluwał i wtedy no, nie miałem innego wyjścia, po prostu nie miałem niczego pod ręką, musiałem tę Komunię Świętą spożyć. Jeszcze, tak przepraszam, tak trochę może to powiem z niesmakiem, ale jeszcze musiałem mu z międzyzębia tę Komunię Świętą wydobywać. No bo Komunia Święta. I dlatego właśnie Kościół w takich sytuacjach nadzwyczajnych zezwala, żeby Komunię Świętą włożyć do wody, ona traci postać chleba i się wylewa tą zawartość w godnym miejscu, jeszcze w kościołach katolickich. Z tyłu ołtarza były takie specjalne otwory, gdzie się całą zawartość wylewało i tam jakby no, spoczywała ta zawartość pod ołtarzem. Tak samo chcieliśmy zrobić z tą Komunią Świętą, ale mniej więcej po 10 dniach, kiedy jeden z księży zajrzał do tego kielicha, a zaglądał do tego kielicha codziennie i właśnie po 10 dniach, 4 stycznia 14 roku zauważył, że fragment tej Komunii Świętej się przebarwił na kolor czerwony. No to jakoś to zdarzenie jakoś tak bardzo poruszyło, kompletnie nie wiedzieliśmy, jak mamy reagować, co mamy robić. Było, pamiętam, w mojej głowie tysiące różnych pytań, tysiące takich różnych, no jak to rozumieć. Robiłem sobie rachunek sumienia z mojego kapłaństwa. No, później te informacje przekazałem naszemu biskupowi. Ksiądz biskup, jeszcze był wtedy Stefan Cichy, Kazał jeszcze tak poczekać jeszcze kilka, no, z 2 tygodnie i obserwować całe wydarzenie. I kiedy już się ta część nieprzebarwiona rozpuściła, osiadła na dnie kielicha, natomiast ta przebarwiona w takiej zwartej konsystencji pływała tuż pod powierzchnią wody, wtedy powołał komisję i zlecił profesjonalne badanie naukowe. Zlecenie przyjął Uniwersytet Medyczny we Wrocławiu, Zakład Medycyny Sądowej i mniej więcej po 2 miesiącach dali swoją ekspertyzę, że po pierwsze nie są w stanie stwierdzić, co spowodowało przebarwienie na kolor czerwony tego fragmentu, mimo że robili cały szereg różnych testów na bakterie, takie jak przebarwienie bakteryjne, czy może grzybiczne. Też oczywiście wykluczono zanurzenie w czerwonej cieczy czy pomalowanie. I w badaniach histopatologicznych, to są takie badania, jeżeli ktoś miał przykre zdarzenie, na przykład badanie wycinku z podejrzeniem o nowotwór, no to wie, co znaczy, to są badania histopatologiczne. W tych badaniach wynikło, że pod mikroskopem widać fragmenty podobne do fragmentów tkanki mięśnia serca. Te badania jeszcze były ponowione w Zakładzie Medycyny Sądowej w Szczecinie, Pomorski Uniwersytet Medyczny i pan profesor, który te badania, podjął się tych badań, poszerzył metodykę badawczą, czyli to, co przygotował Wrocław, on jeszcze jakby zmienił trochę metodykę i oni potwierdzili, że to nie jest tylko fragment, który przypomina wyglądem, ale rzeczywiście to jest fragment, który wskazuje na to, że są to fragmenty tkanki mięśnia serca. I jeszcze dopisali właśnie w Szczecinie, że ten układ tych tkanek tak wygląda, jakby to serce było w stanie silnego napięcia, które towarzyszy agonii. Jeszcze znaleziono w Szczecinie inny rodzaj tkanek, które są także w organizmie ludzkim obecne. Też wyodrębniono poprzez dwie próby pozytywnie, wyodrębniono fragment klucza DNA pochodzenia ludzkiego, ale oczywiście nie jesteśmy tutaj, też jesteśmy dalecy od stwierdzenia, że jest to DNA Pana Jezusa, ponieważ na to trzeba mieć dowody, a my ich po prostu nie mamy. Zresztą byliśmy nawet z tymi badaniami w Lanciano. Jeżeli ktoś z Was był w Lanciano, jest cud eucharystyczny z VIII wieku. Tam też między innymi badania podjął się taki profesor Linoli. To były lata 70., no, niesamowite odkrycia. Te badania później jeszcze weryfikowało samo WHO, to słynne WHO, które teraz tutaj wiadomo nas tu kontroluje nasze zdrowie.
I WHO zleciło badania najważniejszym ośrodkom na świecie, było ich 6. Zrobiono 500 testów, trwały one 15 lat. I całą tą badanie, cały raport z tych badań nakazano schować do sejfu. Nie wolno ich upubliczniać. Ja te badania widziałem, jak byliśmy we Włoszech, proboszcz wyciągnął je z sejfu. Najtęższe głowy świata nie mogły pojąć, jak tkanka ludzka, która ma 1300 lat, zachowuje się, jakby była pobrana z żywego organizmu. I moi drodzy, to są takie fakty. Później te swoje badania, te badania legnickie, biskup kolejny Zbigniew Kiernikowski zawiózł do Stolicy Apostolskiej, do Kongregacji Nauki Wiary, bo ona się zajmuje takimi przypadkami. Kongregacja Nauki Wiary w Wielkim Tygodniu w XVI roku pocztą dyplomatyczną przekazała informację, że po weryfikacji tych badań biskup może zdecydować, czy te informacje, co się stało w Legnicy, upublicznić. No i biskup podjął decyzję, że wyda komunikat i ten komunikat został wydany 10 kwietnia w XVI roku w Niedzielę Bożego Miłosierdzia, a 2 lipca, dosłownie w przeddzień Światowych Dni Młodzieży, ten pozostały fragment hostii został wyeksponowany, oddany do publicznego kultu. Co się stało w Legnicy, moi drodzy? W Legnicy, w Komunii Świętej, w chlebie konsekrowanym znaleziono fragmenty ludzkie. Czy jest to normalne? Nie, to jest nienormalne, to jest nadzwyczajne, to jest nienaturalne. I widzimy, że tam zostały w sposób taki bardzo mocny złamane prawa natury. No ale pytanie, dlaczego tak się stało? Dlaczego tak się stało? I dzisiaj, moi drodzy, chciałbym odpowiedzieć na to pytanie takim w moim odczuciu, a tak muszę wam powiedzieć, tak wyznać, że codziennie się modlę przed tym cudem eucharystycznym i zawsze mówię: Panie Boże, żebym Tobie Twoich planów nie popsuł. Moim jedynym zmartwieniem jest to, żebym Jemu nie popsuł Jego planów, bo bym tego chyba nie przeżył, by mi chyba serce pękło. I moi drodzy, takim pierwszym w moim odczuciu znakiem, z którego powodu Pan Bóg złamał prawa natury w moim kościele w Legnicy, jest to, że chciał przypomnieć, że On jest realnie obecny w Najświętszym Sakramencie.
Muszę wam powiedzieć pewne zdarzenie, które usłyszałem. Trochę mi później zaczęto zapraszać do różnych miejsc, też trochę do wielu krajów w Europie. Pamiętam takie zdarzenie. Miałem taką podróż, w kilku miejscach byłem w Anglii. I w jednej z miejscowości, gdzie dzieliłem się tymi informacjami, co się stało u nas w kościele, podszedł do mnie żołnierz sił specjalnych, Anglik, taki komandos angielski, który podzielił się przeżyciami z wojny w Iraku. Powiedział, że jak był w Iraku na wojnie, przez jego oddział miał za zadanie między innymi pilnować kościoła w niedzielę, żeby się chrześcijanie w nim mogli spokojnie pomodlić, ponieważ były często ataki terrorystyczne, muzułmanie po prostu wrzucali granaty do kościoła czy strzelali do nich z karabinów maszynowych jak do kaczek. Wyobraźcie sobie sytuację, jesteście teraz w kościele, nagle ktoś otwiera drzwi, wrzuca granaty i sobie odjeżdża na motorze. Bo chce was po prostu pozabijać. Dlaczego? Bo jesteście na mszy świętej. Tam się to w głowie nie mieści, ale tak jest na świecie. Tak jest na świecie. I on nieraz był świadkiem, jak widział, że ktoś zmierza w kierunku kościoła na mszę świętą i pada zabity, pada zastrzelony. Dlaczego? Bo szedł na mszę świętą. I kiedy wracał do Anglii, jak mi mówił, zrelacjonował, zadawał sobie pytanie, jak to możliwe? Ci ludzie szli na mszę świętą, ale nie wiedzieli, czy do domu wrócą żywi. A jednak szli. Dlaczego? Bo oni wierzą. Ja nie chcę, moi drodzy, nikogo rozdrażniać. Nie chcę, moi drodzy, nikogo obrazić, ale, moi drodzy, wielu katolików w Polsce nie zdało egzaminu z wiary. Jak się rozpoczęła pandemia, najważniejsze było zdróweczko. Ja się mam takie pytanie, jaka jest jakość życia? Czy to życie Irakijczyka, chrześcijanina w Iraku jest gorsze od mojego? No to jak to jest, że on ma swoje plany, pewnie ma rodzinę, ma swoje marzenia i on dosłownie z narażeniem własnego życia idzie na mszę świętą. Z narażeniem własnego życia.
Czy ja mam wiarę? Z kim mam do czynienia w czasie mszy świętej? Czy ja mam wiarę? Sobór, jeden z soborów, po herezji Lutra, odstępstwie Lutra, to sobór był trydencki, ponieważ on musiał się tym podjąć, musiał zdefiniować pewne prawdy wiary, ponieważ się rozlewały nieprawdziwe informacje, rozlewały się zła nauka, która godziła w istotę sakramentów, między innymi w istotę mszy Eucharystii, Najświętszej Eucharystii. Sobór zdefiniował, czyli, co znaczy zdefiniował, czyli jasno sformułował prawdę wiary, która już nigdy nie będzie mogła być podważona. Jest to dogmat wiary. Nigdy. Jeżeli ktoś przeczy temu dogmatowi wiary, jest heretykiem. Jest z Kościoła wykluczony. I teraz co głosi jeden z dogmatów wiary? Święty Sobór naucza oraz otwarcie i jasno wyznaje, że w boskim sakramencie świętej Eucharystii po konsekracji chleba i wina Pan nasz Jezus Chrystus, prawdziwy Bóg i prawdziwy człowiek, znajduje się prawdziwie, rzeczywiście i substancjalnie pod postaciami owych widzialnych rzeczy. Albowiem nie jest to sprzeczne, aby Zbawiciel nasz zasiadał zawsze w niebiosach po prawicy Ojca naturalnym sposobem obecności, a mimo to był sakramentalnie obecny w swojej substancji na wielu innych miejscach, sposobem istnienia wprawdzie ledwo słowami wyrażalnym, który jednak jako dla Boga możliwy możemy pomyśleć i w który mocno mamy wierzyć. Co to znaczy? Na tym ołtarzu, kiedy jesteście na mszy świętej, umiera Jezus Chrystus. Składa swoją ofiarę za mnie i za ciebie. I na tym ołtarzu dokonuje się przemiana chleba i wina w krew i ciało naszego Pana. I co to znaczy tak naprawdę? Że Pan Jezus, który jest w niebie, w czasie mszy świętej jest także tutaj na ziemi pośród nas. A kiedy nie ma mszy świętej, jest tabernakulum. On tu jest fizycznie.
Pod postacią chleba. W 6 rozdziale Ewangelii Jana napisał: ja jestem chlebem żywym. Kto mnie spożywa, ma życie wieczne. Kiedy czytamy Ewangelie Święte, synoptyczne, szczególnie właśnie Marek, Łukasz, Mateusz, co opisują synoptycy, ewangeliści? Że Pan Jezus wziął do ręki chleb i powiedział: bierzcie i jedzcie, to jest ciało moje. I uwaga, żaden z synoptyków nie napisał, że ten chleb zamienił się w mięso. Bo gdyby tak się stało, jestem przekonany na 1000%, żeby to napisali. Uniósł chleb, powiedział: bierzcie i jedzcie, to jest ciało moje. Powiedział: to czyńcie na moją pamiątkę. Co to znaczy? To znaczy, katoliku, że ty masz jedyny przywilej, że jesteś uprzywilejowany na całym świecie. Znajdź mi inną religię, która ci daje taką możliwość, że ty możesz fizycznie się zjednoczyć z samym Bogiem. Tylko pytanie, co ty z tym robisz? Co ty z tym robisz? Był taki czas, no teraz wiadomo, teraz czas zarazy, to wiadomo, teraz wiele rzeczy nienormalnych. Był taki czas, że tutaj do Polski przyjeżdżali różni tacy charyzmatyczni, no, też duchowni, tak samo i osoby świeckie, no właśnie były takie właśnie msze święte, uzdrowienie. Też między innymi przyjeżdżał z Ugandy taki ojciec John Bashobora. Pewnie tutaj też o nim trochę słyszeliście. Zresztą on też był u mnie w kościele. No, tak muszę powiedzieć, że to było rzeczywiście... Najmniej się starałem, żeby to spotkanie modlitewne pod przewodnictwem ojca Johna rozgłośnić, a było najwięcej ludzi, bo do mojego kościoła nagle przyjechało 1000 osób. Się po prostu w kościele ludzie nie mieścili. Dlaczego? Bo idzie wieść gminna, że Bashobora uzdrawia. Ale ja poznałem tego ojca Johna, bardzo pobożny, porządny ksiądz. Bardzo porządny ksiądz. Pobożny. Ale co mówi ojciec John? Ja uzdrawiam? Nie. Ja tylko pomagam ludziom, żeby oni uwierzyli, że Jezus uzdrawia. I teraz pomyśl. Pomyśl. Przychodzisz do swojego kościoła parafialnego na mszę świętą. Na ciebie nie dotyka, nie kładzie rąk jakiś kapłan, ale przyjmujesz ciało samego Chrystusa.
Ale dlaczego nie jesteś na przykład uzdrawiany? Dlaczego na przykład nie jesteś lepszy? Wiara. Czy masz świadomość, z kim naprawdę masz do czynienia? Zresztą też jeszcze będę o tym mówił w niedzielę, bo zależy mi, żeby więcej osób o tym słyszało. Ja chciałem podziękować waszemu księdzu proboszczowi, że dba o to, żeby, moi drodzy, jak najmniej osób przyjmowało Komunię Świętą na rękę. I to nie jest, moi drodzy, jakaś walka tradycjonalistów z modernistami, nie. Ponieważ jest dogmat wiary. W najdrobniejszym fragmencie chleba konsekrowanego jest cały Chrystus. Jest cały Chrystus. Jeśli na twojej dłoni zostanie fragment Chrystusa w drobinie, cały Chrystus, to powinieneś te ręce oblizać, bo inaczej wytrzesz je o spodnie i Chrystusa podepczesz. To jest też dogmat wiary. Jeżeli my nie będziemy się troszczyli o Chrystusa, Eucharystia przecież jest naszym największym skarbem, największą tajemnicą. To pytanie, kto się o Niego ma zatroszczyć? Powiedz mi, kto się o Niego ma zatroszczyć? Kto ma Go szanować? Kto ma Go czcić? Kto? Jeszcze chciałem wam jeden fragment odczytać. Nie wiem, czy go teraz znajdę z tych emocji. Jeżeli ktoś twierdzi, że w świętym sakramencie Eucharystii należy najwyższym kultem adoracji latria także zewnętrznie wielbić Chrystusa, jednorodzonego Syna Bożego, że nie należy Go czcić w sposób szczególnie uroczysty, że nie należy Go uroczyście obnosić w procesjach według chwalebnego i powszechnego obrzędu i zwyczaju Kościoła Świętego, że nie należy Go wystawiać publicznie do odbierania czci od ludu oraz że Jego czciciele są bałwochwalcami, NBW, niech będzie wyklęty. Jest heretykiem, niech będzie wyklęty. Otrzymaliście tak w cudzysłowie w ręce wielki skarb Chrystusa.
Kochani, musimy zrobić wszystko w tym czasie, w świecie bałaganu, w świecie, kiedy jest coraz mniejszy szacunek do Pana Jezusa, kiedy wszystko się zaczyna kręcić wokół człowieka, wokół jego samorozwoju, samostanowienia, wszystko samo, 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 egocentryzm. Musimy nasze oczy zwrócić ku Chrystusowi, który jest jedyną naszą nadzieją. Kiedyś Benedykt XVI w książce Jezus z Nazaretu napisał, dlaczego na świecie jest głód? Bo ludzie nie mają głodu Jezusa Eucharystycznego. Bo ludzie nie mają głodu Boga. Są egoistami. I to pielęgnują pieczołowicie. I ty i ja musimy to zmieniać.